Cześć wszystkim. Dzisiaj chciałabym kontynuować ten temat układu limfatycznego, tylko bardziej w ujęciu dzisiaj terapii czaszkowo-krzyżowej. Jestem już po tym module, to był moduł piąty i niesamowicie ważny i niesamowicie ciekawy temat. I pierwsze, co chciałabym w tej sprawie e, powiedzieć i od czego zacząć, to zwrócenie uwagi e, właśnie e, na pewne różnice w podejściu e, dawnym do układu limfatycznego i obecnym. I tutaj chyba najlepiej to pokażę właśnie to zdjęcie z naszego skryptu, e, gdzie widzimy stary układ limfatyczny, gdzie tutaj właściwie nic zielonego, tych naczyń limfatycznych nie widać w obrębie głowy. I nowy, gdzie mamy mózg i ten mózg właśnie jest otoczony taką bogatą siecią limfat-, naczyń limfatycznych. I e, przeczytam Wam też tutaj tą bardzo według mnie ważną e, informację. Układ limfatyczny mózgu. E, I to jest połączenie e, właśnie tego aspektu komórek glejowych, które mamy w mózgu i które odżywiają właśnie e, neurony, i naczyń limfatycznych. I, i zlepek tych dwóch e, aspektów daje układ limfatyczny mózgu. I Wam przeczytam, co tu jest napisane. Odkryto wspólne działanie oczyszczające systemu kapilar, układu krwionośnego i płynu mózgowo-rdzeniowego przy udziale komórek glejowych w mózgu, astrocytów. To takie zdjęcie dodane z, z zdjęcie takie mikroskopowe. I to jest mega, mega ważne, jeśli chodzi o pracę właśnie z tym układem limfatycznym ciała. No i teraz Wam pokrótce powiem, jak to wygląda, kiedy ktoś przychodzi do mnie na terapię czaszkowo-krzyżową i chciałby właśnie popracować nad tym układem limfatycznym, na przykład z powodu takiego, że czuje właśnie zastoje tej limfy w ciele, w jakimkolwiek obszarze ciała, albo jest po wypadku, albo jest po operacji, albo właśnie uderzył się w głowę, albo właśnie miał wypadek, gdzie doszło do urazu głowy. I w takiej sytuacji z reguły na początku jest ten obrzęk, ale bardzo często jak doszło do uszkodzeń właśnie tych naczyń limfatycznych, a bardzo je łatwo uszkodzić węzły chłonne i w ogóle naczynia limfatyczne przy jakimkolwiek takim wypadku komunikacyjnym, no to ten obrzęk może się e, właśnie e, utrzymywać i ten zastój limfy może być. I właśnie terapia czaszkowo-krzyżowa daje takie super narzędzie do pracy. E, wykorzystuje drenowanie według Sanera. I to jest e, niesamowite, niesamowite. Ja tutaj wielokrotnie już a w pracy e, robiłam ten zabieg e, i e, niesamowite efekty tego były. I ten układ limfatyczny jest bardzo ściśle związany z tym układem e, krążenia. E, I w, nie wiem, czy pamiętacie, jeśli ktoś <laughs> ogląda, zapraszam serdecznie wszystkich. Mam nadzieję, że jak teraz oglądasz, to oglądałeś wcześniej filmik o e, właśnie drenowaniu zatok żylnych mózgu. To wcześniej był układ krążeniowy, zatoki żylne mózgu, a teraz mówimy jeszcze o drenowaniu właśnie limfatycznym mózgu. I e, jeśli ktoś przychodzi właśnie z powodu obrzęku tutaj na, na terapię, to fajnie, to właśnie zaczynamy całą terapię tak samo. Później przechodzimy do, czyli trzeba otworzyć, właśnie pracujemy z przeponami, trzeba otworzyć otwory jarzmowe, tutaj, żeby właśnie udrożnić ten przepływ głowa, reszta ciała. I dalej zajmujemy się właśnie tymi zatokami żylnymi mózgu. I na, na koniec właśnie przechodzimy do opracowania e, właśnie naczyń limfatycznych mózgu do, i do tego właśnie drenowania według Sanera. E, no i co to drenowanie obejmuje? Zatokę strzałkową górną pracujemy z tymi, z, z tą z zatoką strzałkową górną, zatokę poprzeczną, otwór szyjny jarzmowy, pochewki tętnic, czyli tutaj pracujemy z tyłu szyi i wlot piersiowy. Wlot piersiowy jest bardzo ważnym elementem. I e, jeśli ktoś z Was miał kiedyś wypadek, e, taki chyba najbardziej powszechny to jest wypadek właśnie, coś na ten temat wiem, <laughs> na rowerze, kiedy lądujesz na łokciu jednym albo drugim. I tutaj to jest też bardzo ważne, na którym ty łokciu lądujesz i e, która strona była urazowa. Dlatego, bo e, mamy to nasze ciało podzielone, jeśli chodzi o układ limfatyczny. I mamy e, prawą stronę. Niestety nie mam fajnego zdjęcia tu przy sobie, ale będzie dołączone, wklejone do tego filmiku, gdzie mamy właśnie przewód Właśnie układ limfatyczny podzielony tak, że jeden właśnie ten prawy przewód e, dotyczy prawej połowy ciała i idzie tu, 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 tu i tu w, e, kończy się tutaj w połowie żeber i obejmuje właśnie prawą kończynę górną. I jeśli na przykład lądowaliśmy na tym łokciu i na przykład mechanicznie doszło do przeniesienia tej siły upadku tutaj do e, obojczyka, a za obojczykiem mamy właśnie tętnicę żyłę podobojczykową, która jest w tym całym układzie mega ważna, to możemy mieć właśnie ten syndrom właśnie tej, tego prawego przewodu limfatycznego. A druga, druga strona, już lew, lewa strona, jak polecicie na lewą stronę, to jeśli tu dojdzie do jakiegoś uszkodzenia, to ta limfa może być zaburzona właśnie w ten przepływ w obrębie kończyn dolnych, bo ten lewy właśnie przewód piersiowy dotyczy kończyn dolnych, brzucha, tej lewej strony, lewej strony głowy, czyli głowa jest tak na pół podzielona, tak, i lewej ręki. Gdzieś tu może będę miała to zdjęcie, ale nie, nie będę szukać, bo to i tak się w tym filmiku doklei. No i e, właśnie takie są narzędzia pracy z układem limfatycznym. Zaczynamy od głowy i co dalej robimy? Dalej pracujemy już z narządami właśnie układu limfatycznego, e, z grasicą. I jak się doszukacie informacji, to dojdziecie do tego, że okej, praca z grasicą, ale po co, jak jestem powyżej dwudziestego pierwszego roku życia, bo do tego czasu um, ta grasica e, działa, w sensie pracuje, e, właśnie dojrzewają w niej te limfocyty T, a później ta, na, ta piękna grasica e, zamienia się w takie ciało tłuszczowe. E, mm, ale wciąż jest ona częścią tego całego układu, więc w terapii czaszkowo-krzyżowej też pracujemy w grasi- z grasicą. Ehm, Tutaj pracuj, co rozumiemy przez słowo pracujemy? Po prostu słuchamy tego narządu i czekamy, aż wróci do tego poprawnego tak zwanego motility, <laughs> czyli e, prawidłowego tego ruchu, e, bo narządy też mogą być właśnie przesunięte. No właśnie wystarczy, że macie jakiś wypadek i nawet już strukturalnie się coś zmieni i to wszystko ma wpływ nie tylko na kości, na mięśnie, ale też na narządy wewnętrzne. Więc pracujemy z tą grasicą, pracujemy ze śledzioną, słuchamy najpierw właśnie grasicy, później śledziony, później idziemy do jelit. Jelita są mega, mega, mega ważne w tym układzie limfatycznym i w układzie odpornościowym. I tutaj dlatego e, mm, uważam, że jeśli ktoś mówi, że e, no i tutaj powiem konkretnie, że w chorobach autoimmunologicznych dieta nie ma znaczenia, to to jest e, po prostu nieprawda, bo e, jelita są uważane za taki nasz drugi mózg. E, Jeszcze, jeśli oglądaliście może ten filmik o układzie limfatycznym, gdzie tak chciałam takie wprowadzenie zrobić do tego tematu, nie wspomniałam tam o, o grudkach chłonnych, które są częścią tego układu limfatycznego obwodowego. I te grudki chłonne są w układzie oddechowym, te grudki chłonne są właśnie w jelitach i w jelitach one są znane jako takie kępki, tak Peyera. I to są właśnie takie miejsca, które są bardzo istotne właśnie dla tego układu limfatycznego, dlatego w terapii czaszkowo-krzyżowej pracujemy z jelitami. Czekamy, aż też słuchamy ciała i czekamy, aż ten ruch motility będzie przeciwny do tych ruchów robaczkowych jelit, czyli robaczkowy ruch w jelitach jest taki zgodny z ruchami, z, z ruchami zegara, w sensie o taki, tak? I nawet jak boli nas brzuch, to tak masujemy sobie ten brzuch zgodnie ze wskazówkami zegara, a samo motility jest w drugą stronę. No i my pracujemy z tymi jelitami tak długo, aż, jak, aż właśnie uzyskamy ten prawidłowy ruch tej części układu limfatycznego. I dalej idziemy sobie do wątroby, która co prawda nie jest stricte część, to nie jest częścią układu limfatycznego, ale zgodzicie się ze mną, że ma mega ważną funkcję wątroba w detoksykacji, bo to jest ten główny narząd, do którego wszystko się zbiera, ze śledzione, z trzustki, z jelit, to wszystko właśnie wchodzi, właśnie Właśnie są żyły dolne, później z żyłami, żyłą górną wychodzi z wątroby, ale chodzi o to, że to wszystko, co dobre, co złe, trafia do wątroby i tam zachodzi właśnie ta detoksykacja. Więc w układzie limfatycznym, układ limfatyczny to właśnie jest taki detoks dla naszego ciała. Chodzi główną funkcją, zadaniem tego układu limfatycznego jest pozbywanie się tego, co złe. Więc tutaj terapia czaszkowa-krzyżowa dodatkowo włącza pracę z wątrobą w tym układzie limfatycznym. I na tym moglibyśmy skończyć terapię. Ale jeszcze możemy rozszerzyć, jeśli ktoś ma obrzęki, na przykład w kończynach dolnych albo górnych, to możemy zrobić taki drenaż limfatyczny właśnie całego ciała. Zaczynamy właśnie zawsze od tutaj otworu górnego piersiowego, bo jak wcześniej mówiłam, drenowanie nawet limfatyczne mózgu kończymy tutaj na wlocie piersiowym górnym, to jest tutaj ta okolica. No i um, po prostu pracujemy z kończyną górną, później przechodzimy do dolnej prawej, później przez lewą wracamy tu do kończyny górnej. Nie będę Was wtajemniczać w całą tą właśnie metodykę, ale tak jak mamy drenaż taki tradycyjny, manualny, gdzie zaczyna się od odpracowywania tych wszystkich tutaj węzłów chłonnych właśnie pod, podżuchwowych, tutaj szyjnych, później podobojczykowych, później pachowych i drenujemy jedną rękę, później drugą, w zależności od potrzeb, później idziemy na brzuch, gdzie jest właśnie też skupisko, tutaj przewód mleczu, taki skupisko węzłów chłonnych i później idziemy do tych węzłów pachwinowych i później drenujemy jedną kończynę, tak, części bliższe, później dalsze, później od stopy do góry i tak całe ciało możemy manualnie opracować wolnymi ruchami, bo pamiętamy, że chłonka jest, płynie wolniej niż krew, więc to też ma znaczenie w metodyce. I tutaj chciałam zaznaczyć, że jak byłam studentką, to my mówiliśmy o właśnie drenażu limfatycznym tylko w aspekcie rehabilitacji onkologicznej, czyli dla osób po mastektomii, dla amazonek, które miały na przykład usuniętą pierś chirurgicznie i węzły chłonne i ta ręka była z tego względu obrzęknięta i takie były wskazania.
No, ale na przykład jak już byłam w Niemczech, to tam się spotkałam z takim ogólnym wskazaniem właśnie, dla, ten drenaż limfatyczny był stosowany dla wszystkich osób po zabiegach operacyjnych, chirurgicznych. I em, wtedy to po prostu przyjęłam do wiadomości, że tak jest. Nie wiem, nie pamiętam na ile <laughs> miałam takie to zrozumienie, ale teraz to już po prostu e, jak się te wszystkie kropki połączy, to, e, to po prostu ma sens, bo jeśli układ limfatyczny, ten nasz drugi mózg, no tutaj zajmu-, znajduje się w obrębie jelit i mamy te kępki tak zwane Peyera, takie właśnie, które są mega istotne w tym całym procesie, a ktoś miał operację, przecięcie tu, tak, w obrębie brzucha, powiedzmy, czy klatki piersiowej, czy gdziekolwiek indziej, no to ten układ limfatyczny został naruszony. Przez to został naruszony układ odpornościowy i to jest wszystko powiązane. Więc polecam, polecam jak najbardziej i zapraszam do oglądania tych wcześniejszych filmików z terapii czaszkowo-krzyżowej i innych, bo jeszcze wcześniej bardzo dużo nagrywałam na temat A B C, Advanced Postural Correction, ponieważ ta metoda w ogóle w Polsce nie jest znana, a uważam, że to jest super, no chciałabym powiedzieć najlepsze, ale to jest zawsze ryzykowne, bo zawsze może coś się lepszego znajdzie, ale z tych terapii, które znam, polecam, bo strukturalnie super to działa. Terapia czaszkowo-krzyżowa pracuje z płynami. Jest to trochę inne podejście, skupienie się na czymś innym i to wszystko, jak połączycie strukturę właśnie e, z właśnie terapią płynu, bo tutaj właśnie pracujemy z płynem rdzeniowo-mózgowym. Zresztą zapraszam do wcześniejszych filmików, gdzie <laughs> o tym bardziej mówiłam, a teraz e, dziękuję bardzo za uwagę. Jeśli Wam się podobało, to proszę udostępniajcie, bo ja dopiero tak bardzo raczkuję tutaj w, w tych filmikach, a chciałabym e, szerzyć w to, co wierzę. To dziękuję. Do widzenia.